Czy chciałbyś poznać ciszy świat i jak w nim żyć? Choć rękę daj i przełam się i wolę mniej zobaczyć, jak tam jest. Czy chciałbyś wiedzieć, jak to jest? Bez słów powiedzieć o pragnieniach, gestem wyrazić plany i marzenia, mimiką grać, nie słowa, brzmieniem. Mig i gest to pomost między nami. Ty brzeg, ja drugi brzeg, przejdź przez ten most i zrozumiesz mnie. W oczach odnajdziesz moje serce. Chodź tańcz, baw się, bądź razem z nami. Patrz, mówić można również gestami. Budować życie chcemy nie na pustym słowie, lecz na dobru, które mamy w sobie. Czy cisza znaczy pustka? Nie, już chyba przekonałeś o tym się. Do świata ciszy warto przyjść piechotą, by nie doświadczyć duchowej głuchoty. Mig i gest to pomost między nami. Ty brzeg, ja drugi brzeg, przejdź przez ten most i zrozumiesz mnie. W oczach odnajdziesz moje serce. Mig i gest to pomost między nami. Ty brzeg, ja drugi brzeg, przejdź przez ten most i zrozumiesz mnie. W oczach odnajdziesz moje serce. Mig i gest to pomost między Nami. Ty brzeg, ja drugi brzeg, przejdź przez ten most i zrozumiesz mnie. W oczach odnajdziesz moje serce, mig i gest, to pomost między nami. Ty brzeg, ja drugi brzeg, przejdź przez ten most i zrozumiesz mnie. Miej serce i posłuchaj sercem.